Hej Wam, ja jestem Julia i dzisiaj odkryję dla Was filmik, który osobiście roboczo nazwałam TBR od dziewczyn. I to są książki, które będę chciała przeczytać, które właśnie poleciły mi moje książkowe dziewczyny, z którymi poznałam się ponad rok temu i od tamtego czasu mamy konfę na Messengerze i piszemy z sobą praktycznie codziennie. Więc już trochę zdążyłyśmy się poznać. <laughs> I bardzo się lubimy, mam nadzieję. <laughs> Nie no tak. I stwierdziłam, że okej, to niech, bo dziewczyny już robiły coś takiego w poprzednim roku dla siebie, znaczy niektóre. I stwierdziłam, że w tym roku też chcę zrobić coś takiego, że każda z nich poleciła mi jedną książkę do przeczytania na ten rok, 2023. Mam nadzieję, że podołam, może pod koniec albo w momencie, gdy skończę, to zrobię podsumowanie tych książek. To by było w sumie całkiem fajne. Więc rozpocznijmy. Żeby nie było, że faworyzuję kogokolwiek, to wybiorę kolejność taką, w którym dziewczyny pisały mi te tytuły. Czyli jakby kto pierwszy, ten lepszy <laughs> i będzie na początku. I tyle. Oczywiście odnośniki do kanałów, aka Instagramów dziewczyn będziecie mieć poniżej w opisie. Serdecznie do nich zapraszam, bo są fajne. Zaczynając w takim razie od Kai z Instagrama Książka Juszka. Ona wybrała dla mnie książkę pod tytułem Heartland od autora Benedicta Wellsa. I ja widziałam tę książkę, ale nigdy mnie do niej nie ciągnęło w żaden sposób. A Kaja stwierdziła, że to jest jedna z książek jej życia i mam ją przeczytać, więc, znaczy mam ją przeczytać, polecam ją przeczytać po prostu. I stwierdziłam w takim razie tak, w sensie, wiecie, nie żebym miała wybór, <laughs> znaczy mam, ale tak. Stwierdziłam, że to w sumie, jeżeli to faktycznie jest tak dobra książka, to chętnie ją przeczytam. W sumie tak naprawdę to za dużo o niej nie wiem, ona mi tylko mignęła gdzieś w internecie po prostu. Wiem, że to jest historia typu coming of age, czyli po prostu o dorastaniu i tyle, co o niej wiem. I w sumie nie chcę więcej wiedzieć, już ją zamówiłam na Vinted, także będzie do mnie iść i wtedy kiedyś może się dowiecie, co o niej sądzę. Taki pomysł. <laughs> Dobra, następna osoba To Ola z kanału Instagrama Bookmarkowa i ona poleciła mi książkę od Andy'ego Weira i będzie to projekt Hail Mary. Ja czytałam od tego autora Marsjanina, który mi się podobał i powiem szczerze, że projekt Hail Mary od jakiegoś czasu też chciałam bardzo przeczytać, także bardzo się cieszę, że akurat tak wyszło. Jest to science fiction i to tyle, co o tym wiem. Jest o jakiejś ekspedycji poza Ziemię. <laughs> I o jakimś wow tytułowym projekcie. <laughs> Absolutnie nic nie wiem o tych książkach w większości. Także tyle. Następna osoba to Natalia z kanału i Instagrama noella geek i ona poleciła mi książkę pod tytułem Almond. I to jest koreańskiej autorki, którą właśnie okaleczę nazwiskowo. To jest albo nie, po prostu powiem tak, jak się czyta. To jest Sohn Won Pyung. I sprawdziłam, to jest koreańska autorka i napisała właśnie tego Almonda. I to jest o człowieku, nastolatku, który ma pewne zaburzenie i ono jest związane z tym, że nie odczuwa uczuć. Radości, strachu, smutku, niczego. To się chyba nazywa aleksytymia, jeżeli się nie mylę. To wszystko, co wiem o tej książce. Fabularnie tak naprawdę więcej nic nie wiem, dowiem się w przyszłości. Paulina z Instagrama bookietka poleciła mi książkę Wita Szostaka pod tytułem Szczelina. Szczelinami, sorki, Szczelinami. Jest to bodajże literatura piękna i z tym mam tylko takie skojarzenie, że jak byliśmy na warszawskich targach książki, to było w maju i szliśmy przez targi, przez jakby pod jednym namiotem, to Wit Szostak miał gdzieś tam swoje stoisko, stanowisko i Paulina od razu poszła i podpisała jedną z jego książek. I chyba też Agacia zachęciła do niego i ona też kupiła i też zdobyła podpis. I to w sumie tyle, co mi się kojarzy z tą książką, a tak naprawdę to nie wiem, o czym ona jest. Dowiem się w przyszłości, <laughs> tak jak z innymi książkami tutaj. I w sumie jestem jej naprawdę bardzo ciekawa. Kolejna osoba to Agacia z kanału Shubiektywnie i ona poleciła mi The Story of a Long Distance Marriage. I to jest autora, który się nazywa Siddhesh Inamdar. Nie mam pojęcia nawet, jakiej jest narodowości ta osoba. W każdym razie będzie to książka, którą przesłucham na Storytelu po angielsku, bo wiem, że można ją tam znaleźć i właśnie w taki sposób czytała ją Agacia i bardzo jej się podobała. Ja już wcześniej widziałam na jej kanale, że ją poleca.
I zastanawiałam się nad tym, czy jej nie przesłuchać, a teraz mam po prostu dodatkowego kopniaka, że to zrobię zdecydowanie szybciej niż pewnie to by miało miejsce. I tak jak w sumie brzmi tytuł, to właśnie jest o dwóch osobach, które są małżeństwem i które przez pewien dłuższy okres czasu musieli oni żyć na dwóch różnych bodajże nawet kontynentach. I jakoś musiało im się to udawać, bo mam nadzieję tylko, że na końcu się nie skończyło to małżeństwo. Ale nie wiem w sumie, ale mam nadzieję, że nie. Czasem wierzę w ludzi. I ostatnia książka, którą wyznaczono mi do przeczytania, to Daisy Jones and the Six. I wyznaczyła mi to Alicja z kanału kiedyś Laosza, z Instagrama Laosza, aczkolwiek ona już nie nagrywa i na Instagramie też już się za bardzo nie udziela, ale cały czas jest fajna. <laughs> I cały czas ją lubię i też poleciła mi książkę. I to była właśnie ta. I nie wiem, czy powiedziałam, od kogo jest ta książka, ale od Taylor Jenkins Reid. I to jest jedyna książka, którą mam faktycznie fizycznie w tym momencie na półce. I faktycznie zamierzałam ją przeczytać nawet w tym roku. Nawet mamy pewien plan co do niej, o którym się dowiecie za miesiąc, a prawdopodobnie za dwa albo za trzy, znając mnie. W idealnym harmonogramie byłoby za miesiąc, ale <laughs> jestem ja, mi nie można wierzyć <laughs> czasem. I tak, Daisy Jones to chyba też książka, o której wiem najwięcej. Jest ona o zespole w latach 70. bodajże, teraz nie chcę pomylić, ale wydaje mi się, że 70. I jest ona prowadzona w formie wywiadu, rzeka o tym zespole z ich członkami. I generalnie jestem bardzo ciekawa, już w latach chcę to przeczytać, a cały czas tego nie zrobiłam. I to wszystkie książki, które wybrały mi dziewczyny. Bardzo Wam dziękuję, jeżeli to oglądacie, a raczej tak, a przynajmniej mam taką nadzieję. Dzięki za polecajki. Again, mam nadzieję, że mi się spodobają. I co tam jeszcze? Wpadajcie oczywiście na dół do nich, bo są fajne. W komentarzach możecie napisać, jakie Wy macie plany TBR-owe na 2023 rok. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!